Alright. Had no need to fight tonight, tonight.
Cześć! Z tej strony KasiQ, a dzisiaj zapraszam Was do pierwszego odcinka z serii The Sims cztery Legacy Challenge. Na ekranie widzimy już naszą założycielkę rodu, Emilię Serducho. Ach, piękne nazwiska są w generatorze. A jeszcze nie pobrałam niestety tego generatora od Merty, ale chyba to zrobię. Więc jesteśmy w Wierzbowej Zatoczce, tutaj obok tego magicznego drzewa. Być może mi się przyda na tej działce. I zaraz wejdziemy do kasa i pokażę Wam Emilkę z bliska. I też przedstawię takie główne zasady Legacy Challenge, jeśli jeszcze ktoś nie wie, o co w tym chodzi. Ok, więc jesteśmy już w kasie i przedstawię Wam Emilkę. Serducho jest to młoda dorosła. Jej aspiracja to jest wirtuoz kuchni, jak na ścieżce esencji smaku, jest rodzinna, smakoszka i uwielbia naturę. I żeby jakkolwiek ułatwić sobie to wyzwanie. Więc tak, pokażę Wam e, jej stroje. Więc no, w codziennym ma trzy stroje, żeby było choć jakieś urozmaicenie, żeby nie chodziła cały czas w jednym stroju, więc to jest jej pierwszy, jej drugi strój, taka sukieneczka ładna. I strój trzeci, takie ogrodniczki. W ogóle te skarpetki są przecudne. Oficjalny ma taką sukieneczkę i ubolewam nad tym, że nie ma tej sukienki białej. No jest i zielony jasny i ten błękitny. A chciałam, żeby była przy okazji to jej suknia ślubna, a nie chcę, żeby była jakaś bogata, typu na przykład ta, albo jakaś z modów. W ogóle wyciągnęłam wszystkie mody z gry. Chciałam po prostu, żeby była taka prosta, bo Emilka nie będzie należeć do najbogatszych simsów, simów w mieście na ten czas. Więc jest taka prosta, ale ładna moim zdaniem sukieneczka z gry podstawowej. Potem sportowy ma taki z takim kucykiem. Do spania, na imprezę. W ogóle bardzo fajny jest ten strój. Moja koleżanka mi go pokazała i bardzo mi się spodobał. Do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. Taki kubraczek. I w ogóle ubrania z uniwersytetu są prześliczne. One są takie bardzo, mm, jak to się nazywa? Ludzkie, że tak powiem.
Ale jestem z powrotem. I tak, przedstawię tutaj pokrótce zasady Legacy Challenge, jeśli ktoś by nie wiedział. Więc też e, podlinkuję Wam ewentualnie tę stronę też w opisie, jeśli by ktoś chciał przeczytać pełną, bo ja tak po prostu skrótowo powiem. Więc pierwszym punktem to jest brak jakichkolwiek cheatów, haków i modów, które po prostu ułatwią jakoś nam grę, czyli nie wchodzą w grę kody na pieniądze, no ewentualnie, żeby te pieniądze na początku odjąć. Eee, żadnych restartów po złych wydarzeniach, że na przykład jak zostanie sim zwolniony z pracy, to nie możemy zrestartować gry, tylko grać dalej i to będzie takie trochę urozmaicenie i wprowadzenie realizmu do gry. Eee, nie można przyłącz-, nie można przenosić i przyłączać innych simów do rodziny z tego wyzwania, chyba że zostaje dołączony do rodziny jako małżonek. I kiedy zostaje małżonek przyłączony do rodziny, to nie może ze sobą zabrać żadnych funduszy, ponieważ no, jest to niezgodne z regulaminem. Musi pozostać w tym samym miejscu dziedzictwo na jednej działce. No, ewentualnie jeśli okaże się ta działeczka za mała, to może zmienię ją na większą, ale domek będzie dokładnie ten sam. Kolejny punkt, więc um, Sim może wykorzystać element antystarzeniowy raz w życiu, czyli eliksir młodości albo dojenie krowokwiatu. I nie można zamrażać starzenia na przykład w M C Command Center, którego używam, ale nie będę używać żadnych cheatów w tej rozgrywce. Nie można zmieniać tej aspiracji, chyba że zostanie ona wypełniona całkowicie i dopiero wtedy można ją zmienić. Nie można wskrzeszać Sima. Jak przyjdzie mroczny kosiarz, to ewentualnie można błagać o życie, jeśli przedwcześnie umrze, na przykład porazi go prąd w wieku młodego dorosłego, a nie chcemy, żeby umierał tak szybko. Ale też y, chyba jednak, jeśli taki się wypadek stanie, że mi Sim umrze przez porażenie prądem, jak będzie młodym dorosłym, to nie będę go prosić kosiarza o wskrzeszenie, bo po prostu nie będzie to zbyt realne, bo tak się w prawdziwym życiu nie da zrobić. Ym... Nie możesz przenieść Sima lub wyprowadzić się nim przez małżeństwo, jeśli posiada on obecnie tytuł dziedzica, że jej nie możemy do nikogo wyprowadzić i w przyszłości dzieci jej i jakiegoś tam Sima, jeśli mają być dziedzicem, to oni muszą zostać na parceli, na której aktualnie są.
Kolejnym punktem przedostatnim na tej liście to jest, że jest to jedyna rodzina, którą w tym wyzwaniu gramy i nie możemy grać żadnymi innymi. Jak na przykład wyprowadzimy e, jakieś dzieci, które nie są dziedzicami e, tej rodziny do innego miasta, to no nie możemy po prostu nimi grać. Oczywiście jak będę ich wyprowadzać, to na przykład zmienię im domek, żeby wyglądał po prostu lepiej, ale już nie będę ingerować w to, jak oni będą żyć. Po prostu będzie się działo to, co się chce dziać. I ostatni punkt to jest, że można chodzić z simem do pracy, jak na przykład jest lekarzem, aktorem, to można z nim pójść do pracy i nim tam kontrolować. I w sumie to by było na tyle, ale najważniejszym, no, najważniejszą zasadą jest to, że nie można używać żadnych cheatów. I dla mnie to będzie dość ciężkie, dlatego że ja często używam cheaty na kasę, ale to będzie też takie dość przy-, przyjemne doświadczenie. Dobra, więc już Wam Emilkę pokazałam, więc możemy iść do rozgrywki. Ok, jesteśmy w stokrotkowym szałasie. I jak widzicie, ma zdecydowanie za dużo pieniędzy, więc najpierw zajmiemy się tym, że ściszę trochę grę i wpiszę dwa kody. Testing cheats true. Czy ja źle wpisałam kod? Chyba tak. No, teraz działa. Musiałam. A drugi to jest money. I zostawmy jej tak optymalnie dwa tysiące simoleonów. Więc tak. I teraz um, zajmę się jakimkolwiek wybudowaniem czegokolwiek tutaj. Przyspieszę to najwyżej albo wytnę w montażu. Dobra, więc tak wygląda ten pseudodomek i to wygląda okropnie, moim zdaniem wygląda to okropnie, ale musiałam tutaj zadaszyć tą lodówkę, bo jak spadnie deszcz, to po prostu no, zepsuje się nam ta lodóweczka. Wzięłam to z uniwersytetu, bo była druga najtańsza i jest też malutka. No, łóżko polowe i tak dalej, więc Oj, Emilka, Emilka, i masz tylko trzydzieści cztery simoleony na koncie, czyli jesteś biedna, jak nie powiem co. Więc pierwszą rzecz, to, którą teraz zrobię, to jeszcze podejmę karierę kulinarną oczywiście. Hmm, no, no, no. I jedyne mody, które zostawiłam, to na iPhone'a, ale chyba go wyciągnę, bo ten telefon jest po prostu za duży. E, M C Command Center i tak zwany Basemental Alcohol, bo to tak wprowadza, e, realizmu postaci, no bo jak, e, wypiję kieliszek wina, to się troszeczkę upije tym. Będzie jakiś inny nastrojnik. Widzę, że na razie skałek tutaj nie ma. Nikt do nas na razie nie przychodzi, ale może dlatego, że jeszcze nie ma dziewiątej. Do pracy ma na dziewiątą. I co potrzebuję do tej pracy? No ej. Jedzenie, drinki. To ugotuj sobie może coś, na przykład e, sałatkę, bo nic więcej nie zrobisz. Gotuj sałatkę ogrodowo dla rodziny, żeby na chwilę jej chociaż to zostało. A Emilka, Emilka. A i jeszcze to jest piękne w tym wyzwaniu jedna rzecz, że przywiązujemy się nie tyle do Sima, ale do całej jego rodziny. Bo przez dziesięć pokoleń będziemy grać rodziną Serducho, którą zapoczątkuje Emilia. Więc tak. No, gotuj sobie tą sałateczkę. Może ktoś do ciebie przyjdzie i ci ją zje. Gotuj, gotuj. No nie tnij sobie palca. Z początku prawdopodobnie ta rozgrywka będzie troszeczkę nudna, no bo będziemy mieć jednego sima, który nie ma praktycznie domu, bo to domem ja bym nie nazwała, to jest toaleta. I to jeszcze niestety bez umywalki i powinnam dać tu umywalkę, no bo koronawirus i tak dalej, trzeba myć ręce. Ale nie było funduszy, a lodówka była ważniejsza. E, nie jesteś głodna, więc chowamy to. No i co? Rozejrzymy się może coś po otoczeniu i na przykład pokopiemy sobie. Mogę to zebrać? Nie, ale obejrzyj ten obiekt. Poszukamy żabek. O, tu wykopiemy. Czemu ja nie mogę zebrać stąd? Jejku. Poszukamy znowu żabek. Takie klasyczne rzeczy, żeby choć trochę tych pieniędzy było więcej.
No dobra, to by było na tyle, więc jeszcze pójdziemy na ryby i zobaczmy, co ona tutaj znalazła. No nic w sumie ciekawego. Ale przecież dwie żaby były, dlaczego masz jedną tylko? Halo? No wiesz ty co, szukaj tych żab, bo byśmy coś rozmnożyli, nie? Idź po tą żabę i potem połowisz. O, już złowię jedną rybę, fajnie. Okoń. Nice. Znalazłaś tą żabę, czy nie znalazłaś tej żaby? Halo? Jej, dziękuję. A teraz idź na rybę. Połowisz sobie razem z Nancy. Rozmnażaj żabę. Super. No nic, to będziemy rozmnażać na razie. Będziemy skamieliny. A kapsułę będziemy sprzedawać, bo są cenniejsze, więcej hajsu jest za kapsułę. A części do ulepszeń zostawię, bo jak nam się coś zepsuje, to będziemy mieć od razu części do ulepszeń. Może coś ulepszymy i tak dalej. Konia też sprzedamy. O, drugi okoń. Tańszy. No to połów sobie rybki, a ja do was zaraz wrócę. Dobra, bo ona jest nieswoja, bo deszcz pada i jeszcze złowiła przy okazji mapę skarbu, którą sprzedamy, bo chyba nic oprócz kapsuły droższego nie uda nam się wykopać. No to ogarniemy się i gdzieś pójdziemy, może kogoś poznać, na przykład do biblioteki albo do klubu. Bo też towarzystwo jej spada, zabawa jej spada, więc zje coś i zrobi siku. I pójdziemy w świat. Siko mi się w stópki zrobiło i sobie skarpetki ubiorę. Dobra, jesteśmy w bibliotece. Um, więc idź sobie, pograj troszeczkę w grę. W Simtarcie, czy tam Simstarcie, czy cokolwiek. I sobie poczytasz potem trochę o miksologii, bo wiem, że będzie ci to potrzebne. Um, no ale czy tutaj ktoś będzie ciekawy? To jest ten pan, ale on jest dorosły. Młody dorosły bibliotekarz, pokaż się przy tego, że jesteś ciemny. I ja nie chcę mieć od razu w pierwszym pier, pier, pierwszych dziedziców od razu nie chcę mieć ciemnoskórego pana. Może później, ale no sorry. Um, może na siłowni byłoby więcej ludzi. O, a tutaj kto jest? A, to jest pani.
Hmm. Ale ładna jest ta okolica i jak jest jesień, to jest tak szaro-buro i w sumie mi się to podoba, bo jesień jest fajna. Moim zdaniem, ale szkoda, że nie ma żółtych liści, ale to chyba później się one robią takie kolorowe. No po prawej sobie tu zabawę, to jakieś dzieci idą. I ja sobie chwilę poczytam o tej miksologii i wrócę do Was, jeśli na, przyjdzie tutaj ktoś ciekawy, albo wtedy, kiedy pójdziemy gdzieś indziej poznać kogoś. Okej, jesteśmy tutaj i widzę, że Jacqueline już przyszedł. Pierwszy miejscowy e, imprezowicz. A ty może się przybierzesz w swój strój na imprezę. O, będziesz naprawdę ślicznie w nim wyglądać. Słodziutko. W ogóle pozdrawiam Olę, która yy, pomagała mi z tym strojem. I potańcz sobie. I zobaczymy, czy ktoś tutaj przyjdzie ciekawy, na przykład Paulo Roca, bo z niego mogłyby być ładne dzieci nawet. Bo on jest taki dość fajny. I chyba jest jedną z moich ulubionych postaci z gry, z gry. Więc byłoby fajnie, gdyby tutaj przyszedł jakoś. A jak nie, to poszukam kogoś innego. Na pewno nie chcę ciebie, bo ty masz tak, moim zdaniem, brzydkie rysy twarzy. Ciebie też nie chcemy, bo jesteś żonaty. O, Candy przyszła. Może się przywitamy z Candy. Będzie może naszą koleżanką. Nie, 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 nie. Jak my chcemy się przyjaźnie przywitać. Nie grubiańsko, przyjaźnie. Przyjazne powitanie. Na dole nikogo nie ma? Nie ma. No to kto? Hacking. No to jego też nie chcemy, bo on też jest mężaty. No poznaj sobie. Jego też możesz w sumie poznać. Nie będzie na pewno twoim mężem, ale co jest? Halo. Czy, co jest? Mniejsza to, no to powitaj sobie. Jak się nazywasz? Klarę? Yy, tego już znasz. No, Bako też możesz sobie poznać. On naprawdę jest fajny, ale ja nie chcę rozbijać <laughs> małżeństwa. Jeszcze oni są tak słodkim małżeństwem, to oprócz tego, że to są dwa hot chłopy, które są nie do wzięcia, bo to jest naprawdę straszne rozbijać jakiekolwiek małżeństwo w Simsach. Nie ma nikogo fajnego tutaj naprawdę. A tutaj kto jest przy barze? Nie, nie, nie. W ogóle ciemnoskóry i rudy? Serio?
A ciebie nie chcę, sorki, ale nie. Paka. Syreny nie chcę w rodzinie. Póki co. Może kiedyś. Yy, zapytaj o dzień. Rozmawiaj o słonecznej pogodzie. Na scenie nie ma nikogo ciekawego. No halo, jest dwudziesta pierwsza i w klubie nie ma ludzi. Coś nie tak. Fun. No i nawet nie ma y, D J-a, bo sobie gdzieś poszedł. O, jest D J. Gwiazda. To jeszcze seniorka. Wow. Tańcz i sobie rozmawiaj. Powiedz dowcip o małpach. Plotkuj. Popraw humor. Opowiedz śmieszną historię. Jak nie przyjdzie nic ciekawe do dwudziestej drugiej trzydzieści, to idziemy do domu. Pójść spać, bo rano do pracy idziemy, a na tym łóżku się szybko nie wyśpimy. Więc no cóż. No nie, szkoda, że nie ma tutaj nikogo interesującego. Dobra, idziemy do domu. Dobra, jesteśmy już w domu i idziemy spać. I ja wrócę do Was rano, kiedy Emilka wstanie do pracy. Wow, dość szybko Emilia wstała, bo i nawet szóstej nie ma. I się wyspała, jestem pod wrażeniem. Dobrze, więc da mi, żeby ugotowała coś, to może jej się wbije tutaj, żeby mi przygotowywało jedzenie. I potem jeszcze pójdziemy do toalety i wziąć prysznic i chyba będziemy szli do pracy. No a po pracy może jeszcze raz pójdziemy do klubu i kogoś poznamy w końcu. O, normalna. Już myślałam, że będzie kiepska. No, jedz, jedz. No przecież jesteś na dworzu. A, i pójdziemy sobie na skałki, jeśli jeszcze będzie czas. Weź prysznic i skorzystaj. No już, już. Zaraz się umyjemy. W ogóle rozmarzymy żabkę jeszcze. I wyrzucimy ten talerz okropny, żeby nam tutaj nie zaśmierkło. No, niech się myje.
No, a ja jeszcze zrobię jej rundkę po skałkach i widzimy... Nie, nie zrobię jej rundki po skałkach, bo jest prawie dziewiąta i do pracy zaraz idziemy, więc ona jeszcze zrobi tylko siku, czy tam cokolwiek i pójdziemy do pracy. Wow, pierwszego dnia w pracy i dostała już awans? Nie no, po prostu jestem pod wrażeniem. Dobra, zagraj sobie w grę na telefonie, żeby ci troszeczkę zabawy podskoczyła. I sobie coś zjemy i idziemy na skałki. I ja wam to przytnę. Dobra, to by było na tyle i już nie pójdziemy do klubu, bo jest późno. Zobaczymy jeszcze, co tutaj znalazła. O, wirująca żaba bakłażan. Ją rozmnożymy z czymś, na przykład z wędkowaną żabą liściastą i... Hmm, okej. Sprzedamy kilka żabek. Jeszcze tą i tą sprzedamy i potem rozmnożymy te dwie i zobaczymy, co nam wyjdzie. Mapę skarbów sprzedamy, skamieliny wydobędziemy i je sprzedamy. Zebrałam też tutaj kilka plonów, żeby sobie posadzić w ogródku, bo ona uwielbia naturę. I jeszcze sobie posadzimy te rzeczy i to będzie chyba na tyle w tym odcinku, żeby nie przedłużać. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze tylko Emilka skorzysta i no, zagra w grę ze dwa razy i pójdzie spać. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. I mam nadzieję, że jakkolwiek Wam się podobało takie wprowadzenie, że będziecie chcieli śledzić losy Emilki i jej rodziny. Więc e, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. E, Zostawcie łapkę w górę i subka na kanał, jeśli Wam się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!